Yo. Hejcie, witajcie, z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, oczywiście na samym początku zostawcie subskrypcję, ponieważ wiem, że dużo osób nie subskrybuje, a dla was to jest tylko kliknięcie. Dzisiaj, dzisiaj spotkaliśmy się w Kielcach na skateparku, ponieważ dzisiaj będzie potężna gierka Game of Scoot, e, czyli gierka, która polega na tym, że jeden zawodnik zadaje drugiemu trika i musi się zmieścić w dwóch próbach, inaczej łapie literka.
Redaktor jest swoją
I jest jeszcze jeden replay. E, także dobra, zagra dzisiaj Ogór i
Ogór.
Kacper.
no, czyli e, Natalia i Kacper zagrają dzisiaj.
Ej, stary.
Okej, dobra. Także co, szybki papier, kamień, nożyce.
Leo. Trzy, cztery. Leo.
Okej, zaczyna Ka...
Ja zadaję inwarda y, na quarter.
Dobra, dawaj.
A, ty idziesz. A wracasz? Dobra.
Dobra, czyściutko.
A, słaba. Trzy, trzy.
I co, rebate czy literka?
Nie, dobra, litera.
Dobra, literka. Dobra, teraz zadaje Natalia.
Kacper zadał chamsko na początku, więc ja też zadam chamsko. I zadam mu na copingu frontside fibla do dwa siedem dropa.
Okej, dobra.
Od kiedy ty takie rzeczy umiesz?
Okej, co Kacper, podejmujesz się? Nie? Łapiesz literkę?
Tak.
Dobra, literka.
Zadałem mu literkę, wiesz co, ja bym się wstydził.
Bo jest gejem. Co ja zadam?
Czyli po jeden jest.
Tak.
A ty nie ogór. Robię go. Wiesz co mu zadaj?
<laughs> I co, co zadajesz?
Ja zadaję Kiklesa z małego bęku.
Kikle... Uuu, dobra, grube triki. Dobra. Yo, z pierwszej. Żółwik.
Zrobiłem Wolski też. Lubi. Lubię Wolski. Jestem super.
Uuu.
Zrobię to.
Zrobisz to?
No, bo ja to robiłam.
Okej. Yo, dobra, czyli po jeden. Co zadajesz?
Zadam Kacprowi heel rewinda z dużego bęku. A.
Okej, dobra. Nie ma. No niestety, nie udało się. Dobra, co zadajesz teraz?
Zadaję. Nie wiem. To. O. Inwarda z dużego bęku.
Inwarda z dużego bęku?
Tak.
Dobra, okej.
On się bawi w inwardy.
A ty nie umiesz inwardów.
Nie umiem inwardu.
Czyli chamsko gra.
Tak, gra bardzo chamsko.
Yo. No i co powiesz na to?
No spróbuję no. Do fingera robię.
Jak myślisz, masz szansę na wygranie? Co?
Na luzie.
Co, później, później lecisz schody?
No mogę.
Schody na wykończenie, co, ale co, jeden, jeden pięć?
No. Nie, nie wiem co zobaczę. Zobaczę. Zobaczymy.
Zobaczymy.
Ona tego nie zrobi na skuter.
Nie zrobi tego?
Jest skuter killer, nie zrobi.
Jo, Bartek! Inward umbrella jakaś.
Okej. dwa jeden. Tak?
Litera.
Okej, dwa jeden. Czy...
Jo, boli mnie dech.
Co zadajesz?
Ja mogę zadać to samo co wcześniej, czyli tego heel rewinda tutaj.
Okej. Czyli...
Robię to z małego bęku.
Co mówisz?
Robię ten, tą sztuczkę stamtąd, więc...
S.
E.
Czyli co, mówisz, że to jest łatwa rozgrywka i to wygrywasz. Ale ty masz według mnie taką też presję, nie? No bo jednak przegrać z dziewczyną. Co?
Nie da się z nią przegrać raczej.
Właśnie.
S słaba sprawa.
Nawet ja z nią wygram.
Słabo.
Słaba, słaba sprawa by była chyba, co?
E, nie ma szans, żebym przegrał.
Nawet ja z nią wygram.
Nie ma.
Nie masz szans? Aż taki jesteś faworytem? Dobra, leci. Jak myślisz, sklei?
Nie.
O, o, dobra. Okej. Eee, co, może ze schodów coś, stary?
Nie, bo to, to potem.
Uuu.
Ja zadam o, trzy whipy z małego bęku.
Trzy whipy z mojego bęku? Hoho, dobra. Yo. Do...
Nie, nie robię.
Literka? trzy jeden. Dobra, co zadajesz?
Chwila, myślę.
Spróbuję jeszcze ostatni raz może.
Dobra, Kacper, jeden czy dwa? Wybierz.
Jeden.
Jeden?
Pewnie stali jakiś.
To... Nie, nie stale. Bri na pół, na fly.
A dobra.
Dobra. Dobra.
Spróbuję Buttercupa.
Buttercupa?
Tu.
Okej, dawaj. Aj.
Dobra, jeszcze raz to samo.
Dobra, czyli inward.
Bri na pół.
Bri, dobra. Uuu, dobra. Okej, co, co robisz? Co, le co lecisz?
Dla ciebie.
Dobra, czyli co robisz?
Buttercupa.
Dobra, dawaj buttercupa.
Buttercupa?
No czekaj, nie, tylko nie z tej strony, bo ja nagrywam od złej strony w sumie. Dawaj. Aj. Dobra, co robisz?
Robię front lipa na copingu.
Okej, dobra, dawaj.
Czyli coś takiego, tak jakby tylko w obu stronę.
Nie, dotknąłem kółkiem.
Dobra, e, z czym lecisz?
Ostatni raz buttercup.
Ostatni raz Buttercup, dobra. Kurde. Ale w topa. Co ty, co ty robisz? Za, w który raz już to trzeci?
Trzeci.
Dobra, e...
To samo.
jeszcze raz to samo? Dobra, dawaj.
Tak, bo on tego nie umie. To jedziesz tam patrzeć?
Powtarzasz?
Ale po prostu nie rób go tak. Druga próba.
E.
Nie, nie robię.
<laughs> Dobra, literka trzy dwa. trzy dwa i zadajesz... Co zadajesz? Ze schodów coś dawaj, stary.
Whipa ze schodów.
Dobra, whipa ze schodów. Yo. Literka? Nie robisz? Dobra, e, czyli jest już, czekaj, cztery dwa. Kurde, cztery dwa, robi się w sumie już niebezpiecznie, bo jeszcze jedna literka i kończymy to.
Dobra, był front lip, to teraz back lip, jak Kacper.
Beko? Beko? O, dobra, git.
Back lip.
<laughs> Nie no, żartuję.
Czyli to samo, tylko w drugą stronę.
Dobra, to robię.
Czyli to samo w drugiej, czyli ty na copingach tak się wzorujesz.
Tak, bo Kacper gra chamsko, to ja też gram chamsko.
Grasz chamsko?
Nie.
Nie, gdzie?
Dawaj. No i co, powtarzasz? Uuu. No i co, Ridu? Powtarzamy, czy...
Tylko tyle palców na deku.
Nie, tak było, tak było. Ja patrzyłem jeszcze.
Bo tam były palce, powtarzamy, czy nie?
Nie.
Chcesz powtórzyć?
Nie.
Dobra, no to nie. Okej, czyli co? Kacper, co, kończysz gierkę, czy...
Eee, zadam. Spróbuję pięć cztery na pół.
pięć cztery? Yo! To było wklejone, czy nie? Dobra, do powtórki, na, do powtórki! Ej, do powtórki! Na moją odpowiedzialność. Bo takie no... A co zadajesz?
Graliśmy cały czas na parku, to teraz może coś na streecie.
Co? Co zadajesz?
No co?
Zadaję mu rurkę.
Dobra, rura w dół czy w górę?
W górę, tam po płaskim, tą końcową część tamtej tej.
Aha, dobra, czyli tak na luzie.
Tak.
Yo.
Jo.
Dobra.
No.
Dobra, teraz zadaję Kacper, co zadajesz?
Spróbuję może fibla do dwóch hitów.
Fibla do dwóch whipów, okej. I to będzie z... Dobra, z po tej stronie, tak? Okej. Po lewej, dobra, dawaj.
Yo.
Ojej.
Kurczę, spadła noga. Dobra.
To ja zadaję na boksie.
<laughs>
Ja zadaję na boksie frontside fibla. To tak jakby hurricane'a, fakie fibla, no nie wiem, jak to się mówi.
No.
Niektórzy mówią hurricane, niektórzy fakie feeble.
Dobra.
Do fejki, do odwijki. I to robię po tamtej stronie tego boksu.
Okej. Dobra, okej. Jak się na to zapatrujesz, stary?
Nawet nie wiem, co ona robi.
Dobra, okej, zaliczamy. Teraz Kacper powtarza. Dawaj, Kacper. O kurczę. Ile jeszcze prób ma? Y, jeszcze jedną, tak?
Tak.
I... Znaczy, bo... Dwie, bo masz Ribeya jeszcze. Dawaj. Okej. O nie. Zaliczamy to w sumie?
Ten hurricane był taki strasznie sketchy.
Czyli co?
Może do powtórki.
Dobra, powtóreczka, powtóreczka. No dobra, okej, jeszcze na jedną nogę. Dobra, ee, co zadajesz? Kończysz?
No właśnie spróbuję zrobić może... E, nie, chciałem coś takiego ładnego zrobić. Może whip, rewind, kickless na pół.
Na półę ciągle wszystko na tą półę ładujecie.
No dobra, to dwa whipy flat.
Dwa whipy flat.
Nie, no.
Dobra, to na tą półę już. Ale musisz to zrobić, stary.
Dobra.
Musisz się skupić.
Ja co ci mogę zadać?
W sensie, jak on teraz już zrobi, to koniec gierki, tak?
No wiem.
Wygrywa, nie?
On tego nie zrobi z pierwszej.
Nie? Właśnie też mi się wydaje, że to jest taki trik, ale nie na pierwszy raz, nie? W sensie, że z pierwszej próby. Ej, Kacper, oceniliśmy, że nie zrobisz tego raczej. Nie, nie zrobi.
Ej, przesuńcie się!
Kurczę, ale w sumie, w sumie było blisko. Ridu? Dobra, no to dawaj Ridu. O nie! Było czy nie? Ribeya? A można Ribeya wziąć na próbę?
No nie wiem, możemy zagrać, że można.
Dobra, możemy zagrać, że można tego Ribeya. Yo! <laughs> Jakbyście zobaczyli minę teraz. <laughs> Dobra, e, koń.
Ej, dobra, mogę spróbować.
No, tak, próbujesz? Dobra. Jak, Kacper, co wygrałeś? Myślisz już?
No, na stówę. Ona tego... Nie, ona jest słaba w kicklessach. Ona kickless whipa nie umie.
Tak?
Dobra.
No.
Aha, czyli co? Jeszcze raz. E, jak to... Czyli będziesz robić z tej rampy, tak? Nie z tej, tylko okej. Dobra, okej.
Tego nie umiem.
Nie, dobra, koniec.
Koniec?
Uwaga, tą jakże satysfakcjonującą grę wygrywa Ogór! Brawo!
Dobrze, brawo! Uuu, dobrze. Zbijcie jeszcze sobie żółwika i... Dobra, dzięki za gierkę.